Znajdujemy się na terenie Centrum Kultury Przeźmierowo. Jest ze mną Leon Olek, finalista The Voice Kids szóstej edycji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak się czułeś? Pierwsze pytanie w ogóle. Jak się czułeś w programie The Voice Kids?
No to jest program niesamowity i no był wiadomo stres, ale ten program dał mi dużo doświadczenia, dużo emocji i dużo też przyjaźni po prostu z tymi wszystkimi ludźmi. No ten program jest niesamowity i to była najpiękniejsza przygoda mojego życia.
Czy pierwszy raz śpiewałeś przed tak dużą publicznością, mając jeszcze świadomość, że oglądają cię tysiące, miliony telewidzów?
No tak, pierwszy raz przed taką dużą publicznością śpiewałem, bo tak naprawdę to był mój pierwszy konkurs, bo ja na konkursy za bardzo nie jeździłem. Właśnie nie jeździłem, to był mój pierwszy konkurs, a więc trochę na głęboką wodę się rzuciłem, ale nie żałuję. No, na scenie występowałem już wcześniej trochę, ale właśnie jako konkurs to był mój pierwszy.
Śpiewasz od dziecka?
Tak, no śpiewam od dziecka, a uczę się śpiewać, jeśli się nie mylę, to od 4 lat.
Właśnie zadałam takie niefortunne pytanie, bo jesteś jeszcze dzieckiem. <laughs> Miałam na myśli, czy uczysz się czy śpiewasz już od bardzo małego, czyli od kołyski.
Tak. No tak. No moja mama też wpleniła trochę we mnie muzykę, bo słuchaliśmy na przykład, jak jeździliśmy autem, to fajnej muzyki i też muzyki klasycznej i takiej naprawdę dojrzałej, fajnej muzyki. No i właśnie moja mama mi we mnie tak muzykę właśnie wpleniła tą muzykę, że cały czas ona we mnie jest, tak.
Czyli zasiała to pierwsze ziarno. A powiedz, czy masz jakiś swój taki styl muzyki, który preferujesz, w którym się najlepiej w ogóle czujesz wokalnie?
Tak, myślę, że bardzo dobrze się czuję w balladach, ale uwielbiam też śpiewać jazzowe piosenki i to jest taka moja teraz coraz bardziej się doszkalam właśnie w tym stylu muzyki, bo on tak naprawdę od jazzu wszystko się zaczyna i tak naprawdę jeśli opanujesz ten styl muzyki, to naprawdę on ci bardzo pomoże też no, w każdym stylu potem śpiewania i w każdej muzyce.
A czy lubisz śpiewać też w jakiejś grupie, czy lepiej się czujesz jako typowo solista?
Znaczy zależy, ja bardzo lubię śpiewać właśnie w grupie i jakby jest to super, bo po prostu razem się integrujemy śpiewając i to jest naprawdę fajne. Ale oczywiście lubię bardzo śpiewać też solowo i No, mam plan śpiewać solowo, ale myślę, że może kiedyś jakiś zespół, no zobaczymy.
A jak wyglądają w ogóle takie codzienne ćwiczenia artysty, solisty? Czy musisz dbać, czy zwracasz uwagę nawet na przykład na to, nie wiem, żeby nie jeść czegoś zimnego i tak dalej? Jak wyglądają w ogóle treningi takie wokalne? Bo myślę, że wśród widzów mało kto sobie zdaje sprawę, że to jest tak naprawdę ciężka, podejrzewam, fizyczna praca.
No tak, w sensie jeśli chodzi o to, o te na przykład niespożywanie zimnych napoi, czy tam na przykład niejedzenie lodów, ale to tak bardziej przed występem, przed jakimś występem właśnie przed voice'em, no to wiadomo, z tydzień przed po prostu już nie można było nic tutaj takiego zimnego i niestosownego spożywać. Ale tak ogólnie to raczej sobie pozwalam na to. No i staram się dbać też o głos i nie można głosu przećwiczyć, w sensie tak, że śpiewać non-stop, trzeba sobie robić przerwy, pić wodę przy śpiewaniu, to jest bardzo ważne. Też czasami jakieś na przykład suplementy na właśnie gardło po śpiewaniu albo przed występem. To też pomaga. No a ćwiczenia, no pewnie codziennie rano rozśpiewka i jakieś takie ćwiczenia, wiadomo, na przykład przed występem lubię sobie robić ćwiczenia na rozgrzanie właśnie twarzy, żeby no, moja wymowa dobrze pracowała i mój aparat. No i też oczywiście jakieś no, śpiewka, potem śpiewanie jakichś utworów. No i praca cały czas nad tym, żeby doszkalać swój głos i żeby ta technika głosu była coraz lepsza.
Czy od dziecka potrafiłeś wyciągać wysokie dźwięki? Czy to naprawdę jest ciężka praca właśnie nad przeponą? Co tutaj musi tak naprawdę pracować, żeby bardzo wysokie dźwięki wyciągnąć?
Znaczy, od dziecka wyciągałem te wysokie dźwięki, ale teraz coraz bardziej uczę się tego, że żeby z jak najmniejszą jakby energią wkładaną w ten dźwięk i z jak najmniejszym, żeby głos się nie męczył po prostu i żeby się nie zdzierał, bo szczególnie w trakcie mutacji i po, kiedy ta nasza krtań się już powiększa, to może być niszczące dla głosu i też potem można na przykład po jakimś koncercie, po koncertowaniu, no jak masz trasę koncertową, to po prostu możesz ten głos bardzo zedrzeć i potem na przykład już no, stracić taki dobry głos albo nawet przejść jakąś operację. A więc no, wysokie dźwięki teraz pracuję właśnie nad tym, żeby jak najmniej energii w to wkładać i jak najmniej zdrowia poświęcać głosu dla dla wysokich właśnie dźwięków.
Czyli z tego, co pamiętam, bo kiedyś też właśnie słyszałam na YouTubie, jak jedna babka od wokalu właśnie się wypowiadała, że wysokie dźwięki atakujemy z góry. Czy jest to prawda? <laughs>
Znaczy tak, to zależy też jakby od tego, jak chcemy, jakiś środek stylistyczny chcemy użyć w piosence, bo jak na przykład chcemy zrobić glissando, czyli takie podejście, to jakby podchodzimy trochę niżej takim płynnym przejściem do docelowego dźwięku.
Mhm. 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 Mhm.
Znaczy, czy atakujemy dźwięk z góry? Myślę, że tak, ale właśnie najważniejsze jest to, żeby też praca przepływu powietrza. Najważniejszy jest przepływ powietrza, żeby on był swobodny i taki ustawienie dobrze aparatu śpiewania i to jest, myślę, że najważniejsza rzecz do potem do śpiewania i do zdrowego śpiewania.
A tak, jeszcze ci zadam takie ostatnie pytanie, pół żartem, pół serio, bo mówiliśmy o tych suplementach, o tym, żeby trochę unikać z tydzień przed jakimś koncertem zimnych no, lodów czy zimnych napojów. Kogel mogel, czy te żółtka jaj to mit, czy coś w tym jest? Poprawiają krtań? No nie wiem.
No właśnie w sumie ja też nie wiem, bo nigdy nie próbowałem. Słyszałem o takim micie, ale znaczy o takiej, no może micie, może no, jakiejś takiej przesądzie, no ale nie wiem, czy to poprawia, jak tam nie zagłębiałem się w to jakoś bardzo i nie stosuję tego.
Mhm. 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 Nie testowałeś.
Nie testowałem. Trochę bardziej inne metody stosuję, no i one przynoszą założony sukces.
Mhm.
O.
No to jeszcze jedno pytanie, słuchaj, jakie w ogóle plany na przyszłość? Już tam zacząłeś coś mówić na temat tego, że chciałeś śpiewać być może w zespole, być może kariera solowa, a takie najbliższe plany?
No myślę, że tworzenie swojej muzyki i swoich piosenek. Zaczynamy już pracować nad nowym materiałem, a więc nie wiem, czy już teraz, ale niedługo, no niedługo, o tak, naokoło mówiąc, pojawi się może jakiś materiał już mój własny. No i bardzo się z tego cieszę i bardzo się tym ekscytuję. No i tak, i bardzo się z tego cieszę.
Zatem gratuluję Ci serdecznie, nie pytam o szczegóły, nie zapeszajmy, trzymam kciuki. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo, było super.
A rozmawiał ze mną Leon Olek, finalista szóstej edycji The Voice Kids, a znajdujemy się na terenie Centrum Kultury Przeźmierowo.